Nauczę Was tego tak, że już nigdy nie będziecie mieć z tym problemu, posłuchajcie. Zawsze jak mamy mnożenie ułamków, to mnożymy licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, czyli góra razy góra, dół razy dół. Ale pamiętamy, że możemy skracać na krzyż. dwa podzielić na dwa to jeden, cztery na dwa to dwa. I teraz jeden razy dwa to dwa, bo góra razy góra i dół razy dół. I mamy gotowe. Teraz tutaj, żeby Wam nie przyszło do głowy skrócić tej dwójki z tą dwójką. Nie wolno. Mamy tu liczbę mieszaną, musimy zamienić na ułamek niewłaściwy. jeden razy dwa to dwa, plus jeden, trzy. Mamy trzy drugie i teraz razy dwie trzecie. Dopiero teraz możemy skracać. dwa podzielić na dwa to jeden, dwa na dwa to jeden. trzy na trzy to jeden, trzy na trzy to jeden. Góra razy góra, dół razy dół. Jedna pierwsza, czyli jeden. To kto z Was wie, co będzie tutaj? A będzie mi ogromnie miło, jak mnie zaobserwujecie, wtedy będę wiedziała, że chcecie, żebym nagrywała tutaj dla Was jeszcze więcej.